Dzień dobry Państwu. Dzisiaj oczywiście zaczynamy sobie od Komsomolskiej Prawdy i pierwsza duża wiadomość, która się tutaj pojawia, to Ukraina wykorzystała strefę bezpieczeństwa korytarza ziarnowego dla ataku na okręty w Sewastopolu. I tu już dotykamy pierwszego dużego tematu ostatnich dni, to znaczy w dużym skrócie, choć zapewne o tym już po drodze słyszeliście, chodzi o to, że strona ukraińska wykorzystała drony powietrzne i wodne, żeby zaatakować okręty floty czarnomorskiej. Najprawdopodobniej dwa z nich zostały uszkodzone, możliwe, że poważnie. Fregata Admirał Makarow miała zostać trafiona przez takiego wodnego drona. Jest nagranie, jak on transmituje obraz ze swojej kamery w zasadzie aż do momentu uderzenia w taki okręt. Jeszcze nie mamy dokładnego potwierdzenia, które na pewno jednostki floty czarnomorskiej zostały trafione i jak poważne są straty. Jednak mamy już konsekwencje polityczne. Otóż strona rosyjska uznaje, że, i tutaj czytamy, drony zostały wypuszczone z porta Odessy i z jednego ze statków, którym był zafrachtowany przez Kijów dla przewozu ziarna. I oni twierdzą, że faktycznie zostały te środki bojowe wystrzelone, wy-, wyrzucone z cywilnych statków do przewozu ziarna, co według nich oczywiście prowadzi do zerwania umowy o przewozie ziarna. Zaraz będzie o tym większy tekst, więc nie będziemy tutaj długo nad tym siedzieć. Kolejny tekst mamy: Bitwa za umysły i serca, jak młodzież z wyzwolonych terytoriów tak naprawdę odnosi się do Rosji. To jest absolutnie bardzo ciekawe pytanie, natomiast nie spodziewamy się, żeby Komsomolska Prawda odpowiedziała na nie w sposób, który my moglibyśmy ocenić jako wiarygodny. Natomiast tutaj właśnie pod spodem jest tekst: Rosja mm, zatrzymała swój, swój udział w umowie ziarnowej, co będzie z cenami, kto zamieni Ukrainę na światowych rynkach ziarna. I tutaj mamy cały duży artykuł, który odpowiada zwykłym Rosjanom na ważne pytania, na przykład co to za umowa? To jest podwójna tak naprawdę umowa, albo inaczej dwie umowy. Ukraina i Rosja nie podpisały ze sobą żadnych dokumentów, na nic się ze sobą nie zgodziły. Zamiast tego była umowa pomiędzy Rosją, Turcją i O N Z i osobna umowa pomiędzy Ukrainą, Turcją i O N Z. Ona zapewniała na sto dwadzieścia dni możliwość bezpiecznej żeglugi dla statków wiozących zboże z portów Ukrainy w świat.
Oczywiście było to związane z faktem, że Ukraina jest ogromnym producentem właśnie zbóż, które są potrzebne dla całego świata, żeby się wyżywić, w tym w dużej mierze dla krajów Bliskiego Wschodu i Afryki. Zresztą tutaj dalej w tym artykule możemy przeczytać, że według Rosjan do tych krajów tak zwanego trzeciego świata dotarły tam ledwie parę procent tego ziarna, a większość trafiła do bogatych krajów Europy, ale to jest wersja rosyjska. Jeśli jesteście zainteresowani tematem, to na pewno tego typu informacje są dostępne, można poszukać. Dalej, tutaj jest mm, oficjalna przyczyna mm, za, mm, podpisania tej umowy i tutaj faktycznie jest mowa o tym, że Ukraina jest ważnym dostawcą ziarna dla krajów, które mają problem z jego produkcją. Jest pytanie, czy warunki tej, tej umowy zostały wypełnione. Tu jest dużo o tym, że właśnie Ukraina wysyłała to ziarno nie tym, komu teoretycznie było najbardziej potrzebne, ale na przykład nie widzę tutaj, żeby cokolwiek było napisane o tym, jak Rosja parę dni po podpisaniu tej umowy wystrzeliła swoje pociski w stronę portu w Odessie, który był no, miejscem bezpośrednio wpisanym do tej umowy jako miejsce, w którym powinien zacząć się bezpieczny korytarz wywozu tego ziarna. Co zmieniły ataki dronów? Według Rosji, tu jest zresztą bezpośredni cytat z Ministerstwa Spraw Zagranicznych, strona rosyjska nie może gwarantować bezpieczeństwa cywilnych statków transportowych uczestniczących w czarnomorskiej inicjatywie i wstrzymuje jej realizację na nieokreślony termin. Dodajmy, że ta umowa miała obowiązywać do końca listopada i już dość dawno Rosji się ona nie podobała. Warto też wyjaśnić, że Rosja też coś dostała w ramach tej umowy, dostała możliwość handlu ze światem, między innymi swoją żywnością, przy czym później Unia Europejska już po tej umowie zabroniła swoim firmom, czy firmom zarejestrowanym w Unii Europejskiej przewozić i ubezpieczać takie transporty. Także Rosjanie, przynajmniej Komsomolska Prawda, czuje się oszukana, że z jednej strony pozwolono Rosji handlować, a z drugiej strony rzucili jej liczne kłody pod nogi. Oczywiście pozostaje pytanie, dlaczego Rosja sama nie może takich transportów zabezpieczyć, jeśli chodzi o statki i jeśli chodzi o ubezpieczenie, ale to już jest pytanie do wielkiego wodza, który od ponad dwudziestu lat znajduje się u władzy i nie ma swoich statków, żeby wozić swoje ziarno.
Kto może zastąpić ukraińskie ziarno na światowych rynkach? I tutaj pada oczywista dla Komsomolskiej Prawdy odpowiedź, że będzie to Rosja, ponieważ osiągnęła ona wyjątkowy urodzaj sto pięćdziesiąt milionów ton ziarna i piszą, że pięćdziesiąt sześćdziesiąt milionów ton mogą przeznaczyć na eksport, co oczywiście jest problematyczne ze względów opisanych wyżej, statki i ubezpieczenie tych statków. Ale widzimy tak czy inaczej, że ten atak ukraiński, który według danych ukraińskich, ale jeszcze bardzo mocno niejasnych, był udany, według strony rosyjskiej także musiał być udany, sądząc po tej histerycznej reakcji, sądząc po tym, że oni teraz twierdzą, że nie są w stanie zapewnić bezpieczeństwa na Morzu Czarnym, to może wskazywać na to, że albo ich okręty nie są sprawne, albo będą się bały po tym Morzu Czarnym pływać. Jeszcze jeśli macie Państwo jakiekolwiek wątpliwości co do zasadności takiego ataku, to podpowiem, że okręty floty czarnomorskiej miały tak naprawdę w ostatnich miesiącach wojny jedno zadanie i jedną rolę w tej wojnie. One strzelały rakietami manewrującymi Kalibr, które trafiały bardzo często w infrastrukturę cywilną Ukrainy, w bloki mieszkalne, po prostu w miasta. Jeśli część z nich będzie chociaż uszkodzona i takich lecących w stronę Ukrainy pocisków będzie choć trochę mniej, to wszyscy powinniśmy się cieszyć i na, z całą pewnością jest to legalna, legalny cel w czasie takich działań wojennych. Tutaj mamy jeszcze artykuł o tym, jak Rosjanie zmieniają swoje mm, przyzwyczajenia rodzinne i jak rodzą dzieci i posiadają dzieci w ramach nie małżeństw, tylko kontraktów. Po prostu się umawiają, dogadują, że będą mieli dziecko. Myślę, że normalna sprawa, jeśli chcą żyć jak chcą, ale ciekawa w kwestii tego, jak Putin cały czas walczy o tradycyjne rosyjskie rodzinne wartości, nie mówiąc, czym one w zasadzie tak naprawdę są. Jeszcze mamy tutaj po lewej stronie te standardowe krótkie newsy Komsomolskiej Prawdy i tutaj też byśmy powiedzieli, że mamy typowe pocieszanie obywateli w U S A. Przepowiedzieli problemy Bidena, jeśli demokraci przegrają wybory do kongresu. Partia Z D F niemiecka na sumieniu Oplot Swobody, to będzie taki filar wolności U S A, leży odpowiedzialność za wojny i przewroty na całym świecie. I jeszcze dowódca artylerii ogłosił, poinformował o demoralizacji ukraińskiej armii na kierunku zaporowskim. No skoro tak twierdzi.
Dalej mamy oczywiście sytuację na froncie. W ostatnich dniach dzieje się stosunkowo niewiele. Raportują analitycy ataki rosyjskie w kilku różnych miejscach na, powiedzmy, linii od, byśmy powiedzieli, to jest właśnie w ogóle linia ta donbaska od mniej więcej Lisiczańska, choć Lisiczańsk znajduje się trochę już za linią frontu, przez Bachmut i Awdijewkę, aż do daleko na południu do Wuchledaru. Tutaj także miało dojść do ofensyw rosyjskich. One póki co nie mają dużej skali i dużych sukcesów, przynajmniej nic o tym nam nie wiadomo. Za to w ostatnich dniach Ukraina miała osiągnąć pewne, niedalekie, ale jednak sukcesy na kierunku z Kupiańska do Swatowe. Droga R sześćdziesiąt sześć, która łączy Swatowe i Kreminną, miała się znaleźć pod kontrolą ogniową sił ukraińskich, to znaczy, że mogą ją spokojnie ostrzeliwywać. Także pojawiły się informacje, że droga kolejowa z Doniecka do Melitopola znalazła się pod ogniową kontrolą Ukrainy. Jest to dla mnie trochę zaskakująca informacja w tym sensie, że no już wcześniej ta linia kolejowa znajdowała się w ukraińskim zasięgu. Być może wydarzyło się coś jeszcze, co potwierdziło tę ogniową kontrolę. Pojawiły się też wypowiedzi zmobilizowanego żołnierza rosyjskiego, który miał znajdować się w okolicy, w okolicy miasta Krieminna i on tam miał donosić, zanim zginął, swoim bliskim, że znajdują się w okrążeniu, choć jego osobista ocena sytuacji mogła wynikać z pewnego rodzaju paniki, braku informacji i dezorientacji człowieka znajdującego się pod ostrzałem. To jest jak najbardziej zrozumiała sytuacja. Na odcinku, nazwijmy to skrajnie południowym lub południowo-zachodnim, czyli w okolicach Chersonia, pojawiły się informacje, że Rosjanie odbili miejscowość Mylowe. To jest mniej więcej, jak tutaj widzicie na brzegu Dniepru, takie dwie zatoczki, to ta północna zatoczka, to jest na północ od Nowej Kachowki. Tutaj cały czas trwa tak zwane hajmarsowanie, jak to zaczęli określać ostatnio w mediach wschodnich, czyli strona ukraińska powoli sobie drepcze raz w przód, raz w tył, czasem osiągając większe przełomy i cały czas jak młotkiem tłucze tymi hajmarsami po magazynach amunicji i liniach zaopatrzenia strony rosyjskiej, czekając aż tego typu działania osiągną wystarczające wystarczającą, powiedzmy, masę krytyczną, żeby zająć kolejny duży kawał terenu. Natomiast Rosja wciąż się tu spróbuje umacniać i ściąga nowe siły. Pod tym względem niewiele się tu zmieniło od naszego ostatniego spotkania. Przejdźmy do następnego punktu, czyli do naszych szybkich newsów. A jeszcze może zanim przejdziemy do tych szybkich newsów, proszę Państwa, w linku w opisie tego materiału znajdziecie zbiórkę. Zbiórkę, którą organizuję ja osobiście. Bartek, z którym byłem w Ukrainie ostatnim razem, bardzo mocno mnie zainspirował tym, co robi. Niesamowity człowiek i postanowiłem, że zrobię też coś po prostu samodzielnie, choć oczywiście będą mi pomagać różni ludzie, w tym mm, nie pojadę tam sam. Niemniej to jest zbiórka tym razem całkowicie moja. Zbieramy na sprzęt dla pułku imienia Kalinowskiego, który był reprezentowany przez Kordiana. Ostatnio wywiad z nim umieściłem na kanale, co także było mocną inspiracją. Natomiast to, co jest ważne, mamy tam mm, konkretną listę potrzeb od sztabu. To są rzeczy, które zlecono de facto mi, żeby je zebrać. Oni wiedzą, aha, mamy taką wielką listę potrzeb, ten fragment listy potrzeb powierzamy temu człowiekowi, w tym przypadku mnie, i już innym ludziom mówimy, że jeśli coś jest potrzebne, to te inne rzeczy. Także zbieramy. Wynik zbiórki jest już teraz bardzo dobry, to jest około czterdzieści tysięcy złotych na dzisiejszy poranek, ale to jest wciąż jeszcze nie wszystko, wiadomo, te potrzeby są ogromne. Zbieramy głównie na oczy i uszy tego oddziału, czyli drony i to, co do tych dronów jest potrzebne. Ale także w planie jest zawiezienie tam butów, ciepłych ubrań typu wojskowego, polarów, bielizny termoaktywnej i wszystkiego, co jeszcze się uda wywieźć. Także dziękuję z góry wszystkim, którzy już jeszcze planują wziąć udział i nie z góry wszystkim, którzy już udział wzięli. Ale przejdźmy do szybkich newsów. W Rosji o siedemdziesiąt procent od wybuchu wojny zwiększył się popyt na antydepresanty i o mm, jeszcze pięćdziesiąt sześć procent na środki uspokajające. Dalej, żołnierz kontraktowy rosyjski w Kamazie w ciężarówce wjechał w kolumnę żołnierzy terminowych, poborowych na kosmodromie Plesieck.
Póki co Rosja wyjaśnia, co nim kierowało. Tutaj mamy informację historyczną, już w tej chwili R I A Nowosti potwierdza sprzed paru dni, z dwudziestego dziewiątego października. To jest post na Telegramie. Oni piszą tam tak: okręty floty czarnomorskiej odbijają, odpierają atakę dronów w mm, Zatoce Sewastopolskiej. Dalej. Dzisiaj o czwartej dwadzieścia kijowski reżim, pisze Ministerstwo Obrony, przeprowadził terrorystyczny atak na okręty floty czarnomorskiej i mm, statki cywilne znajdujące się w, na redzie portu Sewastopolu, w Sewastopolu. Nie do końca rozumiem, jak atakiem terrorystycznym może być atak na okręty wojskowe w czasie trwania wojny. Zwłaszcza nie rozumiem, jak może tak twierdzić strona, która tę wojnę zaczęła. Dalej. Pan Budanow, człowiek z, ze szczytu władz ukraińskich wojskowych, z wywiadu mówi, że do wyzwolenia Chersonia potrzebny jest czas do końca listopada. Tutaj mamy trochę zdjęć z ataku na Zatokę w Sewastopolu i informację o tym, że w czasie tego ataku w pobliżu znajdował się amerykański dron rozpoznawczy R Q cztery B Global Hawk. Bardzo możliwe, że on wspierał te działania informacjami na ten temat. Jeszcze tutaj jest jakaś duża eksplozja w czasie tego ataku. Tu z kolei mamy zdjęcia satelitarne z lotniska w Czornobajówce, tuż pod Chersoniem. Według tych zdjęć i tych informacji cała technika wojskowa, cały sprzęt, który był tu regularnie zwożony, został z tego, z tego miejsca usunięty. Dalej jeszcze mamy kolejne zdjęcia, filmy z akcji w Sewastopolu. Tu jest faktycznie kamera z drona wodnego, trochę to sobie przewiniemy. Faktycznie z datą z dwudziestego dziewiątego widać, że ktoś próbował tego drona płynącego jak łódka ostrzelać z karabinów. To być może w części przypadków coś dało, natomiast mamy przynajmniej dwa takie filmy, na których było widać, że te drony dopłynęły do miejsca. One wszystkie są dostępne w sieci. Tutaj Fox News podsumował na podstawie danych z Kiel Institute, jakie były dotychczasowe kwoty wsparcia, jeśli chodzi o to wsparcie bezpośrednio militarne Ukrainy. Stany Zjednoczone dwadzieścia siedem i pół miliarda dolarów, Zjednoczone Królestwo trzy miliardy siedemset czterdzieści milionów, Unia Europejska dwa i pół miliarda, Polska miliard osiemset milionów, Niemcy miliard dwieście milionów, Francja dwieście dwadzieścia milionów. O, tu się dwa razy to dało. Przepraszam Państwa, dzisiaj operuję w innych warunkach technicznych niż zazwyczaj, ale sobie poradzimy. Już tu. Już tu wracamy. O, byliśmy tutaj. W The Washington Post pojawił się duży artykuł o tym, że F S B finansuje ruchy rewolucyjne, protestacyjne w Mołdawii. Faktycznie to widać, o czym za chwilę. Dalej. Buriacki sąd wypuścił na wolność osobę obwinianą o próbę zabójstwa i przyczyną wypuszczenia na wolność tego człowieka była jego mobilizacja do armii. Słowenia przekazała dwadzieścia osiem czołgów M pięćdziesiąt pięć S Ukrainie. Nie są to czołgi najnowsze, ale z całą pewnością się przydadzą mimo wszystko. Kolejne zdjęcia z Sewastopola, podpisane jako mm, paniki u nas nie ma. Mm, co tutaj jest kolejne? Tak, to jest o mm, układzie zbożowym, o tym już dość szeroko powiedzieliśmy. Jest też informacja o tym, zresztą to są niejednoznaczne informacje, o tym, że generał pułkownik Lapin, który był od początku tej operacji jednym z dowodzących na różnych kierunkach, był też takim kozłem ofiarnym po zdobyciu Lymana przez siły ukraińskie, że on został wycofany ze służby. Są też, są też informacje, że miał się rzekomo udać po prostu na trzytygodniowy urlop. Był nawet fake o tym, że znaleźli go w rzece martwego, ale to już jest potwierdzone, że to był fake. Strona rosyjska i takie prorosyjskie kanały tutaj informują, pokazują zdjęcia mające jakoby dowodzić, że strona ukraińska minuje teren metodą narzutową przy użyciu niemieckich wyrzutni rakiet Mars dwa, będących do pewnego stopnia taką niemiecką wersją tych gąsienicowych HIMARSów. Choć tak naprawdę ta gąsienicowa wersja tej wyrzutni była tą pierwszą, to HIMARS jest jej kołową wersją, ale my kojarzymy głównie HIMARSy, więc tak mi wydaje się będzie bardziej czytelnie, kiedy mówię. Tutaj znany pisarz, także w Polsce Wiktor Suworow, opublikował, nie wiemy skąd on dokładnie ma te zdjęcia, ale mają być to zdjęcia bazy przeciwlotniczej pilnującej Moskwy. Widać na tych zdjęciach, że stan techniczny tych systemów przeciwlotniczych pod Moskwą, które mają bronić stolicę kraju przed wszelkiego rodzaju napaściami, jest bardzo zły. Można by powiedzieć wręcz, że wyglądają te bazy na tych zdjęciach jak porzucone. On nie mieszka już dawno w Rosji, więc raczej dostał od kogoś te zdjęcia, ale jest to interesujące źródło, tak czy inaczej. Mamy informację o tym, że Włochy przekazały Ukrainie, tutaj śmieszne sformułowanie, od dwudziestu do trzydziestu systemów artyleryjskich M sto dziewięć L. To też nie jest najnowszy system, ale wciąż bardzo skuteczny, sto pięćdziesiąt pięć milimetrów, czyli kaliber NATO, amerykański system, no dwadzieścia trzydzieści sztuk to już jest dość sporo, więc cieszy zdecydowanie. A propos tego, co mówiłem ostatnio, tego, że Rosja jest gotowa na mm, rozmowy pokojowe i próbuje wyjść jakoś z twarzą z tej sytuacji, minister Lawrow ogłosił gotowość kierownictwa Rosji do rozmów na temat Ukrainy. Oni oczywiście stawiają żądania i to jest to, o czym mówiłem. Oni muszą wyjść z tego w taki sposób, żeby się wydawało tam wewnątrz w Rosji, że wygrali, no tylko nikt nie chce w ten sposób z nimi rozmawiać. Włochy i Francja porozumiały się w sprawie przekazania Ukrainie systemów przeciwlotniczych SAMP T, a także Włochy szykują nowy pakiet pomocy wojskowej i oprócz baterii właśnie tej wspomnianej wyrzutni SAMP T, także trzy baterie systemu Aspid, Aspide, nie, nie jestem pewien, jak się to wymawia, szykują do wysłania. Jeśli chodzi o wydarzenia w Rosji, to tutaj w jednym z muzeów, zresztą Muzeum Zwycięstwa w Moskwie, duże muzeum, no ładne, no ładne, aczkolwiek teraz bym tam nie pojechał chwilowo, szykują tam grę taką dla dzieci, która się nazywa Choinka Zwycięstwa, obronić Nowy Rok, przy czym słowo zasitić, czyli obronić, pisane przez łacińskie Z, rozumiemy tę symbolikę. W ramach udziału w takiej grze dzieci mają dostać na koniec żołnierską kaszę, worek w kamuflażu, żołnierską czapkę, grę planszową i czekoladkę. Dość obrzydliwe. I mamy, tak jak mówiłem, tutaj Washington Post pisał o tym, że F S B wydaje duże pieniądze na organizację ruchów protestacyjnych w Mołdowie. Właśnie trwają W Mołdawii. Właśnie trwają duże ruchy, duże protesty w Mołdawii i jednocześnie w Górskim Karabachu także trwają protesty i demonstracje przeciwko włączeniu tego regionu do Azerbejdżanu. Trudno powiedzieć, jak w obu tych sytuacjach uczestniczy Moskwa, natomiast destabilizacja sąsiednich terytoriów na pewno leży w ich mm, typowej metodzie działania. Dziękuję Państwu pięknie za uwagę. Dziękuję jeszcze raz wszystkim za wpłaty. Jesteście naprawdę wielcy. Trzymaj się, Ukraino, i widzimy się niedługo.